Apartament nowocześnie wykończony, z dwoma ekskluzywnymi balkonami, wszystko urządzone i umeblowane w bardzo dobrym stylu. Takie oto cudo będzie przedmiotem dzisiejszej prezentacji. Mariusz Irzykowski, zapraszam serdecznie. Salon dzienny wyposażony w wysokiej klasy narożnik oraz gustowną ławę do kompletu. Swoje idealne miejsce znalazł również stół z krzesłami na tle ceglanej ściany. Okna od strony południowej tarasu oklejone są folią lustrzaną. Kuchnia nowocześnie urządzona z małym stolikiem i co najważniejsze z obszernymi drzwiami tarasowymi, przez które wychodzimy na taras. W sypialni oprócz łóżka uroku dodają z pewnością panele tapicerowane, a uzupełnieniem komfortu jest duża szafa pod wymiar. Łazienka również jest dopieszczona pod każdym względem. Nie brakuje pralki, osobnej suszarki, a wyróżnikiem jest obszerny prysznic. W przedpokoju znajduje się wygodne siedzisko w ciekawym obiciu, które otoczone jest niezbędnymi szafami do samego sufitu. Z tego przedpokoju jest również wejście do dodatkowego WC. Dla współwłaścicieli inwestycji do wykorzystania ogródek na tyłach domu. Garaż w bryle budynku z dodatkowym miejscem postojowym pod bramą wjazdową.